Giełda minerałów na Sosnowieckim Wydziale Nauk o Ziemi ma już długą tradycję. Wiosną i jesienią każdego roku parter popularnej Żylety wypełniają tłumy miłośników skamieniałości.
Oprócz tego w budynku cały czas jest spora grupa wystawców i osób im towarzyszących, którzy tu przyjechali właściwie z całej Polski. I to powoduje, że przez te 2 dni wydział tętni tym życiem związanym z wystawą.
Na 53. edycji zobaczyć i kupić można było m.in. bursztyn z Borneo.
To jest żywica, która jest młodsza od naszego bursztynu. Jej wiek jest szacowany na powyżej 23 milionów lat. Bursztyn bałtycki ma od 40 do 50 milionów lat.
W Polsce możemy znaleźć nie tylko sukcynit,
Kalcyt, chryzokola, fluoryt, pirokseny, amfibole, różnego typu skalenie, granaty.
ale również prawdziwą rzadkość prasiolitę, czyli zieloną odmianę kwarcu.
Nie zawdzięcza swojej barwy jakimś tam wrostkom, tylko w swojej sieci krystalicznej ma dodatkowe żelazo. Tak jak ametyst, powszechnie znany fioletowy kwarc, tylko że to żelazo jest na innym stopniu utlenienia i dlatego kolor jest zielony, a nie fioletowy.
A występuje głównie na Dolnym Śląsku, podobnie jak baryt.
Tworzy takie buły. Jak te buły się przecina, wyskakują takie oto obrazki.
Żeby go zdobyć, nie wystarczy pospacerować po Sudetach.
Coraz trudniej można znaleźć jakiś dobry, naprawdę dobry okaz. Trzeba się wkopywać w głąb ziemi albo rozbijać jakieś głazy, kamienie.
Cieszyć się urokiem minerałów można też kupując taką biżuterię.
Każdy kamień naturalny jest inny. Także wyroby przez nas wykonywane są bardzo oryginalne, są niepowtarzalne, podkreślają urodę.
Wystarczy wybrać swój ulubiony wzór.
Korale, bransoletki, kolczyki. Wszystko jest z kamieni półszlachetnych. No i gama tutaj kolorów i wyboru rodzaju kamieni jest naprawdę bardzo szeroka.
Podobnie jak ich zakres cenowy.
Zasobność kieszeni nie gra roli, bo mogą być to okazy, możemy nabyć już za kilkanaście złotych, a możemy też nabyć za kilkaset złotych. Czyli każdy może przyjść, znaleźć coś ciekawego dla siebie.
Kolejna okazja już w pierwszy weekend listopada.